Witajcie baranki, to jest czytanie dla Was na miesiąc styczeń. Zrobimy sobie typowy rozkład krzyża celtyckiego i zobaczymy, co ten styczeń tu dla Was ma w zanadrzu. Ok, no, wyskakują tu jakieś oferty dla Was. Dobrze. Mm. Energia ogólna na miesiąc styczeń dla barana. Trzy kielichy. Co jest wyzwaniem dla Was w tym miesiącu? Osiem buław. Co odchodzi do przeszłości? Wieża. Co macie w głowie, do czego dążycie, co macie w serduchu? Rycerz Pentakli. Co jest w podstawie tego czytania? Kapłan. Co w najbliższej przyszłości? Sześć buław. Wasza energia. Dziewięć buław. Um, co z zewnątrz przychodzi? Król Pentakli. Wskazówka bądź rada lub ostrzeżenie. Mamy sąd ostateczny i siedem pentakli. Wynik. Sprawiedliwość. Może ją tutaj położę. O. Sprawiedliwość. Może jeszcze troszkę. Tak. O. No dobra. To lecimy z, tą, z tym czytaniem. E, kochani, miesiąc przedstawia się bardzo pięknie. E, trzy kielichy. Dużo zabaw, dużo roz, rozrywki, dużo spotkań z przyjaciółmi. E, ogólnie nastrój bardzo mm, zabawowy, wesoły, towarzyski. E, będziecie spędzać ten czas prawdopodobnie ze swoimi przyjaciółmi lub osobami, które są bardzo blisko z Wami mm, i wspierają Was w jakiś sposób. Wyzwaniem dla Was na ten miesiąc jest osiem buław.
E, więc będzie się dużo rzeczy działo, bo energia przyspiesza tutaj w tych dziewięciu, ośmiu buławach. Mogą przychodzić różne maile, komunikaty, wiadomości, z którymi trzeba będzie, na które będzie trzeba szybko reagować i ym, możecie mieć, że tak powiem, takie poczucie presji i nacisku i że już nie nadążacie i nie dajecie rady, tak? To jest do przepracowania, to jest jako zadanie dla Was na ten miesiąc, więc mm, miesiąc będzie wymagał skupienia, koordynacji, harmonogramu, planu, żeby nic z tych wiadomości, które tutaj do Was będą napływały, nie zostały pominięte, bo potem może z tego powodu być jakiś problem albo kłopot. Do przeszłości odchodzi wieża i bardzo dobrze. Jakieś okoliczności, jakieś sytuacje, które no, były zaskakujące dla Was, drogie baranki, i spowodowały jakiś naprawdę taki moment aż niedowierzania z powodu tego, co się wydarzyło. Nie wiem, w jakim aspekcie tutaj to mogło nastąpić. Nie będę tego sprawdzała w tej chwili, bo oczywiście każdy z Was ma po prostu na celu inne marzenia, inne cele i Wy będziecie wiedzieli, o co chodzi z tą wieżą. Było coś zaskakującego, coś, co spowodowało naprawdę szok, co przyszło z zewnątrz. I na razie macie to już w linii czasowej w przeszłości, tak? Do przyszłości idzie bardzo piękna karta sześciu buław, która mówi o zwycięstwie, o sukcesie, o ym, byciu w świetle reflektorów, o tym, że będziecie doceniani w pracy, że będziecie zauważeni w środowisku, w którym pracujecie lub żyjecie. I to przyniesie Wam ogromną dumę, prestiż i zadowolenie. W głowie macie plan. Macie, macie plan dojścia do celu. Wiecie, że czasu jeszcze ym, przed Wami wiele do tego, aby osiągnąć to, na czym Wam naprawdę zależy. I postanawiacie w styczniu albo zrobić ten plan, albo go się trzymać, albo popatrzeć sobie na niego i go zweryfikować. Rycerz Pentakli jest metodyczny, schematyczny, pracowity, rutynowy i on idzie po swoje bardzo powoli, krok po kroku, ale nie spuszcza swojego celu z oka, tak? I to jest jedyny chyba z rycerzy, który naprawdę dociera do celu, <laughs> tak? W podstawie mamy wielkiego kapłana. Mm.
Tutaj sobie dopowiemy oczywiście do niektórych kart, bo niektóre karty mogą naprawdę mieć różne znaczenie. Kapłan to jest kręgosłup moralny, to jest autorytet, to jest prawo, to jest wiedza, to są wysokie priorytety, to jest hierarchia, to jest ktoś, kto stoi wysoko i wyznacza pewne standardy i należy się ich trzymać. Więc albo wy macie taki właśnie plan, że będziecie teraz bardzo odpowiedzialni, trzymali się tego swojego kodeksu moralnego i etycznego. No zobaczymy później. Wy się przedstawiacie jako już zmęczeni, zmęczeni wojownicy. Dziewięć buław. Troszkę wam już energii uszło. Wiele spraw załatwiliście, wiele rzeczy już osiągnęliście. I nagle tracicie wiarę, tracicie siły. Może to jest chwila, kiedy przysiądziecie i będziecie potrzebowali po prostu zresetowania, a może zweryfikowania swoich planów, swoich projektów, swoich schematów, swoich dróg, do, którymi dążycie do, do, do tego wymarzonego celu. Niemniej jednak w tej karcie jest również przekaz: nie trać wiary, ponieważ brakuje ci naprawdę niewiele, aby osiągnąć to, na czym ci zależy. Dlatego odpocznij sobie chwilę, zweryfikuj wszystko, co tutaj wymaga ewentualnej korekty i ruszaj dalej w tym samym kierunku, nie rezygnuj, tak? Z zewnątrz przychodzi do Was jakieś wsparcie króla Pentakli, albo jest to osoba majętna, albo osoba, która po prostu chciałaby Was w jakiś sposób wesprzeć finansowo. Być może to jest Wasz szef, dyrektor, bardzo często tak bywa w pracy, który ma dla Was jakieś dobra finansowe do zaoferowania. A może podwyżka, a może awans. Zobaczymy jeszcze później, co tutaj w dopowiedzeniu karty podpowiedzą. Jeżeli chodzi o radę, wskazówkę, Wszechświat Wam podpowiada, długo czekałeś, długo czekałeś na moment, w którym, który teraz rozpoczyna ten styczeń, tak? Przebudzisz się na nowo, odnowisz się, przejdziesz regenerację, odświeżenie, odmłodzenie. Być może wróć do jakichś pomysłów, które odłożyłeś na półkę i uznałeś, że one są już nie aktualne na dany czas lub na dany moment. Coś powstaje z popiołów, coś wraca z przeszłości, coś powinno wrócić z przeszłości, co długo czekało już w ukryciu albo odłożone, albo coś było zasiane, jakiś projekt się rozpoczął i w pewnym momencie z niego zrezygnowałeś. Tutaj jest prośba, wróć do tego, tak? Wróć do tego, przyjrzyj się temu.
Wynik, energia, z jaką wychodzicie z miesiąca stycznia, jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi o harmonii, o balansie, mówi też o sprawach urzędowych, więc jeżeli ktoś z Was tutaj się borykał z jakimiś sprawami sądowymi, urzędowymi, to ta karta mówi, że rozwiążesz swoje problemy na drodze prawnej w sposób pozytywny dla siebie, tak? Dobrze, dopowiadamy. Ach, już dopowiem tą wieżę, bo już mnie tak tutaj kuje w oczy. Dobra, o co chodzi z tą wieżą? Co tutaj było takiego, co cię zaskoczyło, drogi baranie? Mm. No właśnie, jakieś sprawy sądowe, urzędowe. Znowu mamy sprawiedliwość, więc coś tu musiało przyjść, co spowodowało lekki szok. Mandat niezapłacony, jakieś, jakieś, mm, yy, jakieś sprawy, które wymagają natychmiastowej twojej reakcji yy, i yy, przyjrzenia się sprawom. Nie spodziewałeś się tego i nie jest to, nie było to przyjemne. No dobrze. W porządku. Co mamy tutaj z tym kapłanem? Zobaczmy. Mhm. Paź kielichów. Paź kielichów. Może macie poczucie, że y, albo potrzebujecie mentora, bo macie zbyt mało doświadczenia w, w tej pracy, którą wykonujecie y, i boicie się, że może dojść y, do jakichś, no, jakiegoś nieporozumienia lub nie poradzicie sobie z jakimś problemem. To jest jedna wersja. Druga wersja może być taka, że to wy jesteście mentorem dla jakichś młodszych osób lub osób mniej doświadczonych w zawodzie, który uprawiacie, lub jesteś wsparciem, mentorem, przewodnikiem, terapeutą dla osób młodszych, tak? Może dzieci, może osoby po prostu mniej doświadczone. Tak to widzę. Dobra. Do czego zmierza twój rycerz pentakli? Zobaczmy. Mm, do sprawczości, do tego, aby dosięgnąć to, na czym, na czym mu najbardziej zależy. Mamy tutaj króla buław. No i pięknie, to jest bardzo piękna postawa. Król buław z, z rycerzem pentakli to jest bardzo dobre zestawienie, ponieważ król buław jest celowy, wierzy w cel, widzi ten cel, idzie prosto po swoje, nie, nie, nie bacząc na to, co inni mają do powiedzenia na ten temat. Natomiast rycerz pentakli po prostu wzorowo, schematycznie, metodycznie przygotowany bardzo dobrze do tej drogi prze do przodu, więc to jest zestaw naprawdę super. Co to za zwycięstwo tutaj mamy?
Cóż to za zwycięstwo? Na jakimś nowym terenie. Masz tutaj ewidentnie, drogi baranie, jakiś sukces w jakimś temacie, w którym do tej pory się nie rozna-, rozeznawałeś. Może czegoś się uczyłeś, może coś tutaj podnosisz jakieś swoje kwalifikacje. Niemniej jednak sukces jest ewidentnie w temacie, w którym wcześniej naprawdę nie miałeś y, doświadczenia ani pojęcia, co z tym robić. Więc tutaj mogą być zakończone egzaminy, awanse, y, jakiś naprawdę udany, udany etap w pracy, który spowodował, że jesteś chwalony, zauważony. Dobrze, Król Pentakli. No właśnie, Król Pentakli może Ci przynieść jakąś naprawdę podwyżkę, bo mamy tutaj diabełka, który akurat w zestawie tych kart, które tu widzę, raczej mówią o awansie, o tym, że to będzie jakiś strzał finansowy dla Ciebie, wyjątkowy, który spowoduje, no, że duża radość zapanuje w Twojej rodzinie z tego powodu. E, Jeszcze sobie jedną kartę tutaj dorzucimy. No tak, i to jest ten sukces, to zwycięstwo. Widzicie? Powtarza się ta sama, ta sama karta, ten, ta sama energia. Więc myślę, że tutaj ten, ten szef, ta osoba, w, która ma sprawczość jakąś, nie wiem, czy to jest twój ojciec, czy to jest właśnie szef, tutaj spowoduje jakiś, jakiś naprawdę dużą nagrodę, która, z której będziesz dumny i będziesz zauważalny, tak? Co tutaj ten sąd ostateczny nam jeszcze by dopowiedział? Zobaczmy. No tu jest bardzo duża transformacja, zmiana, kochani. Raczej widzę, że to jest informacja dla Was, że następny rok, zaczynając od stycznia, będzie miał bardzo y, duże znaczenie dla Was. Tu dochodzi do jakiegoś przełomu, jakiejś transformacji, dojrzewania, mądrości, wyższej świadomości, nabycia lekkości, tak? Świat zacznie Wam się jawić w pięknych barwach, będziecie widzieć więcej, rozumieć więcej. Mm, bardzo pięknie. I sprawiedliwość. No właśnie, coś tutaj, jakieś urzędowe sprawy, przed którymi ty się bronisz rękami, nogami, albo jesteś w pozycji obronnej, albo ta sprawa dalej będzie jeszcze miała miejsce. Mhm. I praca. Praca, praca, praca.
Może, kochani moi, wyjdą jakieś aspekty w Waszej pracy, w Waszej karierze, gdzie poddacie osądowi jakiś swój, swoje stanowisko, tak? I wygracie tą sprawę. Będziecie, będziecie, że tak powiem, w prawie, tak? Bo widzę, że tutaj karty pokazują osobę, która jest naprawdę oddana swojej pracy. I tak, absolutnie tak. Także ten, ten układ, który jest tutaj na końcu, jest dla Was w pozytywie. Z czymkolwiek się nie będziecie borykać, z jakąkolwiek sprawą sądową, urzędową lub też... Ym, nawet to nie musi być urząd, to mogą być na przykład jakieś yy, obrona własnego projektu, własnego pomysłu, własnego stanowiska, tak? I oczekiwanie na werdykt. Może dyrektora, może osób, z którymi pracujecie. Na pewno on będzie dla Was pozytywny i Wy tę pozycję swoją obronicie. Sprawdzę jeszcze te informacje. osiem buław, co tutaj do Was będzie tak przychodziło na mnie. No, osiem buław i długo oczekiwane wiadomości mogą nagle spływać w bardzo intensywnym tempie i to może Wam, tak, i to może Was po prostu zmęczyć. <laughs> Będziecie musieli szybko reagować, a czas na to nie będzie pozwalał, będziecie mieć jeszcze inne zajęcia i, i to może być dla Was kłopotem. Ale generalnie miesiąc widzę, że jest bardzo sympatyczny, jest tutaj bardzo fajny, fajne energie, które przejawiają właśnie taką dumą, dumę z siebie, taki jak to baran lubi po prostu powalczyć, lubi pokazać swoje stanowisko i nagle okazuje się, że absolutnie jest w prawie, jest w racji, jest nagradzany za to i tak dalej, i tak dalej. Witaminka. Co tutaj mamy w pozytywie dla Was jeszcze? Zobaczmy. Co tu być chce powiedziane dla baranka? Bądź dla siebie łagodny. <laughs> I w przekazie mamy: zdejmij nogę z gazu i nie wymagaj od siebie aż tak wiele. Jeśli potrzebujesz odpocząć, zrób sobie przerwę. Świat się nie zawali. Jeśli się zdrzemni, świat się nie zawali, jeśli się zdrzemniesz. Ukochany, zrez-, zregeneruj się, jesteś prawdziwym skarbem, bądź dla siebie czuły. No właśnie, trochę by to pasowało tutaj do tych kart, które mówią o tym, że będziesz zabiegany, że będziesz ym, tutaj bardzo zaangażowany w, w te styczniowe sprawy, więc nie zapominaj też o sobie, drogi baranie, tak? Dziękuję Wam bardzo, to wszystko dla Was. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa!